Witam serdecznie, Maciej Włudzik, WG Zatoka Puck. Tak teraz będziemy się głównie określać, bo zostało nam to końcówka do sprzątania. Paweł teraz sprząta, był troszeczkę tam podziębiony, tego tak nie goniłem. Teraz tu ostatni, ten boks dzisiaj praktycznie będzie dokończony. Tamten, no i od marca ruszamy. Miejmy nadzieję, że coś z jakimiś wysyłkami będzie wiadomo. Jeśli nie, to też będziemy starać się jakoś te gołębie gdzieś zbierać z niektórych punktów. Tam zachodnia Polska, od Szczecina tam w dół, tam będzie tą stroną operował Jasiu Gala. On to te tereny doskonale zna, czyli Janek tam sobie da radę, ustali sobie z ludźmi, jeżeli ja później na stronie podam Janka numer, jakoś tam mówię, nie będzie to tak, że jednego dnia się zgłosi, na drugi dzień ktoś pojedzie. Nie, tak to nie będzie, ale mówię, gołębie nieraz będzie trzeba w gołębniku przetrzymać parę dni, czy tam nawet tydzień. Nic im się nie stanie, gołębie przetrzymane są nawet lepsze niż gołębie za młode. Czyli mówię, jakoś to trzeba będzie zorganizować. Tak samo ja z mojej strony, jeśli ktoś, jakiś inny wspólny gołębnik gdzieś tam będzie organizował jakieś wysyłki, może zbiórki, ja też jestem w stanie tutaj, tam jest ostatni taki mniejszy boks, tam przytrzymać gołębie dla nich, czy to będzie Giewont, czyli w stronę Giewontu, to tam można różne gołębniki obsłużyć, powiedzmy, czy tutaj nawet na Mazury, to też jeżeli ktoś będzie chętny, to możemy my tu te gołębie przetrzymać. Tam, gdzie jest mój punkt dowodzenia, tam zrobimy też punkt, z kosze od kabiny będą stały i tam będą gołębie na dany gołębnik segregowane. Oczywiście to nie będzie tam trwało tydzień. Jeżeli będzie jakiś kurier, to będzie to wszystko powiadomione. Też trzeba śledzić strony i myślę, że wówczas te gołębie będzie można sobie dowieść dzień czy dwa przed przyjazdem kuriera. To jest maksymalnie, żeby tutaj te gołębie też nie kisły w tych małych boksach czy w klatkach tych transportowych. Choć nic im się nie stanie, bo tam będą karmione i pojone. Ale <clears throat> no po co? Czyli tutaj z mojej strony ukłon też do innych gołębników. Ja tu jestem troszeczkę sam oddalony, no tu nie ma innych gołębników takich, no chyba że jakiś tu jeszcze ruszy.
Bo to różnie, ale mówię, ja tu jestem sam, czyli do mnie tutaj wywózki, dostarczenie tych gołębi jest troszeczkę bardziej uciążliwe niż tam w Polsce, bo tam te gołębniki są skupione w małych odległościach. One tam między sobą mogą rywalizację robić. Ja tu niestety jestem oddalony. Jestem oddalony i dlatego ten transport do mnie jest troszeczkę też utrudniony. Ale myślę, że damy radę. Zapraszam tak samo kolegów do edycji tej 2025 rok. Jeszcze jest dużo wolnych miejsc, czyli jeżeli ktoś ten, to proszę śmiało się zapisywać. W lutym, pod koniec lutego sprawdzimy, ile jest dokładnie chętnych. Jeśli nie będzie obsady, zrobimy kilkanaście może drużyn pięciogołębiowych, o tak powiedzmy pięciogołębiowych drużyn za inną kwotę. To będą gołębie, które będą leciały stricte sportowe. Jeżeli ktoś chce na przykład sprawdzić gołębie, jak tu lecą na przykład u nas na wybrzeżu na przyszłość, czyli <clears throat> będzie tu można sobie wstawić takie drużyny stricte sportowe. One nie będą brały udziału w nagrodach finansowych. Będą tam miały nagrody w postaci tych desek okolicznościowych, czy pucharów, czy medali. To zależy, ile tych gołębi będzie. <clears throat> Koszt takiej piątki to będzie 1000 zł, ale to mówię, to dopiero weźmiemy, określimy się pod koniec lutego. Najpierw zbieramy gołębie na normalną obsadę. No mówię, gdyby ta poczta ruszyła, to tu by było już pełno, bo z tego co wiem, że koledzy dzwonią, się pytają, że no mówię, no ja się wcale nie dziwię, no jeżeli tu chcę zapłacić zaliczkę, a później znowu z Wrocławia jechać sam z gołębiami, no to jest troszeczkę uciążliwe. Ja to rozumiem, myślę, że nie ma tu się o co obrażać, normalna sprawa. Czyli zapraszam do rywalizacji. Startujemy też z gołębiami, chcemy wystartować prędzej. Dlatego mówię, przyjmowanie jest tam do 20 maja, to jest koniec przyjmowania. Chciałbym to nawet jeszcze skrócić, ale to zobaczymy, jak te gołębie będą dostarczane. Gdyż mówię, oprócz lotu finałowego planuję ten ekstra finał i ewentualnie drugi ekstra finał w tym roku. Ekstra finały u mnie nie będą polegały na tym, że te gołębie będę tam męczył na 600 kilometrach i przylecą te, które przetrwają, tylko przylecą te gołębie, które mają się ścigać. Czyli będziemy robić dwa loty ponad 300 kilometrów, Tak planowany jest ten jeden w granicach 300, drugi w granicach 450 km. Finał planujemy w tym roku tak samo, między 420 450 km. Też zależy od pogody. Przy ładniejszej pogodzie, przy warunkach odpowiednich dla gołębi, możemy go nawet wydłużyć tam wtedy pod Lüneburg czy Hamburg, czyli tam będziemy wtedy lecieć w granicach 500 km, ale to wszystko zależy od pogody. I tak jak mówiłem, zachęcam do zapisów, zachęcam do rywalizacji na wspólnym. Naprawdę sezon poprzedni był fajnym sezonem, choć mówię, pokazało to, że co od dawna zresztą mówię, że loty gołębi nie jest lot pod wiatr, nie jest lotem miarodajnym takim, że będziemy wiedzieli, jakie gołębie są. To takie loty po prostu je tylko opóźnią. Loty z bardzo mocnym wiatrem bocznym potrafią namieszać i tutaj i to było widać. Drużyny, które były pełne do finału, przy finale, przy bardzo mocnym wietrze, nie dały rady te gołębie, to po prostu poszły z wiatrem i były wówczas zgłaszane gdzieś tam w centralnej Polsce, czyli gołębie muszą tu walczyć, bardzo mocno walczyć. Mówię, lot pod wiatr je tylko opóźni, a loty przy takim wietrze jak tutaj od 40 do 60 km, które były na małym finale i na finale, potrafią naprawdę bardzo, bardzo namieszać. Czyli jeszcze raz zachęcam do zabawy. Twarde gołębie, jak najmilej widziane. Dobry lot. Do usłyszenia.